Hej, dzisiaj jest niedziela i właśnie idziemy sobie do miasta. Mamy takiego fuksa, że jest w sumie gratis taksi, więc no to jest wygoda. W jedną stronę jest o 10, w drugą o 4, no ale pewnie do 4 aż tak długo nie będziemy, więc to sobie weźmiemy jakąś tam taksówkę i jest mega ciepło. I Ramonek ma na sobie jeansowe spodenki i koszulkę w kwiatki, na dole konwersy. I plecak, bo wszystko będzie targał. Heb je zonnebril gehad?
Nee.
Heb je niet nodig?
Nee.
Okay. A ja mam, zaraz wam pokażę, co mam na sobie. Jeansy, krótką bluzkę. Jako biżuterię mam tylko bransoletkę. Tą, co tutaj kupiłam, tą Infinity. Kolczyki, różowe konwersy, które tu kupiłam i moje rajbany i to wszystko. I sobie idziemy.
Dit is de markt.
Waar?
Kijk, dit is de markt.
Verkopen ze bloemen?
Ja, blijkbaar.
Kankervies.
Helaas.
Eeuw. No, thank you.
Gewoon mensen die toeristen hier, dat is lastig.
Hallo.
Ja, ik wil gewoon kijken even, maar...
Pak maar kamerka.
Hallo.
Die is aan het opnemen.
Kijk.
Huh?
Vuilnis.
Oké. Dat is mijn optie? Of,
Hm? Hier gaat het.
oh my god, kijk die.
Dan kunnen we ook later in komen en dan kun je allemaal kruiden kopen. Kom, we lopen even een stukje rond, hè?
Huh?
We lopen even een stukje rond, dan gaan we later een keer heen. Hallo.
Oké, zijn ze spelen met de spullen.
Hier hebben ze die toevallig.
Huh?
Hier hebben ze wel van die katjes, alleen niet die Spider-Man of zo.
Misschien vinden we nog wel eens.
Ja. Byliśmy właśnie w takim małym sklepiku, gdzie można pomóc zwierzątkom i kupiliśmy tam bransoletki.
Ja. Ja.
I kupiliśmy tam bransoletki. I te pieniążki idą na jedzonko dla piesków. I były tam malutkie szczeniaczki, ale nie można było tam włączać kamery en ik wil toiletten kopen.
Ja, weet ik.
I nie można było tam włączać kamerki, ale były malutkie szczeniaczki, tam mogliśmy je karmić i tak dalej. Hej, właśnie zatrzymaliśmy się na coś do picia, bo jest mega, mega gorąco. Jest zupełnie inaczej niż w tej poprzedniej miejscowości. Moim zdaniem to jest dopiero prawdziwa Indonezja. Zobaczcie, jak tu się fajnie siedzi w restauracjach. Zdejmuje się buty i są takie niskie stoliczki i można się zrelaksować. A to jest menu i siedzimy w Nomad. Polecam bardzo. Złaje? To jest jak vet. Dostaje się takie ręczniczki, które po prostu są mega zimne. Ramon ma wodę. Okej. A ja mam bananowy soczek, który jest mega pyszny. Fucking lekker.
Mega pyszny.
Lekker, mega pyszny. Powitanie, dostaliśmy przekąskę. Liście. Usmażone liście.
Lekker.
Zobaczcie, jak to smakuje. Nie widziałam nigdy smażonych liści, ale dobra.
No?
Dobra. Takie chrupki. Chrupki trochę smakujące na szpinak. Dobra. Ja mam kurczaka i satej, ryż i krupuk i tu jest suróweczka, a Ramon ma łososia pięknie podanego. Zabieramy się za jedzenie.
Proeven?
Hej, już jesteśmy w hotelu i dzisiaj jestem po... Dużo nie nagrywałam, bo miałam <laughs> ciężki dzień, znaczy ciężki, specjalny w sumie dzień, nie żaden ciężki. Po prostu było bardzo dużo wrażeń i no dzisiaj zostałam zapytana o to, czy zostanę żoną, więc było dużo wrażeń. Może dlatego tak mało nagrywaliśmy. Próbowaliśmy cały dzień spędzić razem, po prostu we dwójkę i było tak. Na pewno nagram jutro więcej.